Dzień dobry, ekipo. Dzień dobry, szef. Słyszałem, że świetnie mnie naśladujecie.
Szef wie wszystko.
Smakują ci te flaki?
Ale jakbym jeszcze zapytał, Tak, szef.
Ale smakują ci te flaki? Jak zakańczasz wymowę?
Tak, szef.
Dziękuję. Wydajemy.
Lubię się śmiać, również z siebie. To chciałbym to zobaczyć.
Ale co chciałby pan zobaczyć?
Kamil? Zapraszam na moje miejsce.
Kamil odważnie wyrwał się do zadania. Czy szef doceni jego talent aktorski?
Dzień dobry, grupa.
Dzień dobry, szef!
Tylko na tyle cię stać.
Mogę polecieć dalej, ale nie wiem, czy tego chcesz.
No dawaj.
Chcesz? Jesteś taki mądry?
Jaki sztos.
Dla ciebie to jest śmieszne, tak? Super, tak? No to proszę, taki mądry jesteś. A ty co się śmiejesz?
Słuchaj, jesteś świetnym aktorem i się cieszę, bo jakbym, nie wiem, coś za nie mógł, to mam dopiero.
Też chcesz tutaj popróbować?
Fajne jest to, że oprócz tego, że szef jest bardzo wymagający, ma do siebie ogromny dystans.